Trzecie miejsce w turnieju noworocznym o Puchar Prezydenta Miasta Ostrowa Wielkopolskiego. Chyba delikatny niedosyt jest po tym wczorajszym meczu przede wszystkim.
No, czy niedosyt? No to tylko turniej towarzyski, więc bardzo dobrze, że tutaj drużyny Superligi do nas przyjechały. Fajnie dla chłopaków zmierzyć się po raz kolejny z Zagłębiem, z drużyną Superligi. A czy niedosyt? No trudno powiedzieć. Dobry mecz rozegraliśmy wczoraj, zabrakło nam troszeczkę szczęścia w końcówce, no i przegraliśmy jedną bramką.
Tak naprawdę trochę nie macie szczęścia do tych superligowców, gracie z nimi jak równy z równym, ale przegrywacie jedną bramką.
No tak, to mówię, w piłce ręcznej decydują o tym małe, małe niuanse. Widocznie wczoraj też popełniliśmy za dużo błędów, za dużo było rzutów nieskutecznych i tą jedną bramką przegraliśmy, ale z tego meczu też można wyciągnąć pozytywne wnioski na pewno.
Tym bardziej, że graliście tak naprawdę rotacją pełną, z pełnym składem bramkarzy, też każdy po 20 minut. To nie był mecz taki, żeby po prostu go specjalnie wygrać.
No nie, tak jak pan powiedział, wszyscy zawodnicy grali, prawie każdy się wpisał na listę strzelców, więc jest to jakiś pozytyw, oby to przyniosło dobry efekt w lidze.
W sobotnim meczu z MKS-em Wieluń początek nieudany, 9-5 było po kwadransie gry, a później do przerwy już 16-10. Co się stało w tej drugiej odsłonie pierwszej połowy?
Znaczy no tutaj chłopacy troszeczkę źle weszliśmy w mecz, chociaż tak nie do końca. Popełnialiśmy dużo błędów, bo mieliśmy chyba 5 błędów technicznych przez te początkowe minuty, dużo rzutów nieskutecznych. Powiedzieliśmy sobie na czasie, że musieliśmy być bardziej skuteczni, bardziej grać konsekwentnie, no i to nam wyszło i wynik taki, a nie inny.
Jeszcze jakiś sparing gracie przed tym meczem ligowym już?
Tak, chcemy za tydzień pojechać na sparring do Poznania prawdopodobnie. Będziemy to wiedzieli na 100% w poniedziałek. Tylko ten sparring w Poznaniu i później już będziemy się przygotowywali do meczu z Białą Podlaską.
Nie zagrał Kamil Adamski, to jakaś poważna kontuzja czy jakiś drobny uraz?
Drobny uraz tutaj, Kamil jest w czasie rehabilitacji. Miejmy nadzieję, że już od przyszłego tygodnia wróci do nas.